Ionut Neagu for another Romanian contribution.
Chciałem teraz poprosić o stanowisko kolejnego przedstawiciela Rumunii, pan Neagu, pan doktor Ionut Neagu, również jest senatorem parlamentu rumuńskiego.
Mr. Neagu, PhD, is also a senator of the Republic of Romania.
Yes, High Minister.
Panie i panowie, jesteśmy tutaj dzisiaj, aby pokazywać nasze wsparcie dla deklaracji konsensusu genewskiego, podpisaną przez 30 kilka krajów z całego świata.
Impressive accomplishment, statement made by countries representing every region of the planet, along with their commitment to do their best for women, for families, for every human life.
Jest to znaczące osiągnięcie światowego ruchu pro-life. Jest to bardzo wyraźne stanowisko krajów reprezentujących każdy region naszej planety wraz z zobowiązaniem, aby działać na rzecz najlepszego dobra kobiet, rodzin, każdego życia ludzkiego.
As Madam Valerie Hubert asked, which country might be next in signing the declaration?
Jako przedstawiciele Sojuszu na Rzecz Jedności Rumuńskiej
And I wish that Romania might be <laughs> that next country.
mam nadzieję, że Rumunia będzie kolejnym z tych krajów, które dołączą do deklaracji.
In my role as a representative of the Alliance for the Union of Romanians, a conservative party in the Romanian National Parliament,
Jako reprezentant partii AUR, konserwatywnej partii w rumuńskim Parlamencie Narodowym, bardzo silnie, chcę podkreślić, że bardzo silnie zobowiązujemy się chronić świętości życia ludzkiego.
we are strongly pledging for defending the sanctity of human life. Hence, we consider that this declaration defends the international principle of state sovereignty, including over matters regarding the family unit.
Uważamy zatem, że ta deklaracja broni międzynarodowej zasady suwerenności krajów, również w kwestiach takich jak jednostka rodzinna.
Furthermore, the declaration defends the principle of universal health care and it stands against the so-called abortion rights.
Co więcej, deklaracja broni zasad gwarantujących uniwersalną opiekę zdrowotną i wyraźnie sprzeciwia się tak zwanym prawom do aborcji.
At the national level, we stand against the radical left propaganda that manifests across the globe.
Na poziomie narodowym sprzeciwiamy się stanowczo radykalnie lewicowej propagandzie, którą widzimy na całym świecie.
Therefore, we consider that there is simply no such thing as a fundamental right to abortion.
Dlatego nie zgadzamy się, że istnieje coś takiego jak fundamentalne prawo do aborcji, które rzekomo jest głoszone.
We disprove the so-called international obligation for financing or supporting abortion.
Sprzeciwiamy się międzynarodowemu obowiązkowi finansowania i wspierania aborcji.
We agree that this joint statement mission is to advocate in favor of women's health, protection of the unborn, significance of the family as the true organic core of our society.
Zgadzamy się, że nasze wspólne stanowisko jest misją, aby walczyć na rzecz zdrowia kobiet, ochrony nienarodzonych i znaczenia rodziny jako prawdziwej, organicznej esencji naszego społeczeństwa.
Also, from a societal perspective, we consider that a family should strive for the benefit and the good sake of the children, first and foremost.
Również z perspektywy społecznej uważamy, że rodzina powinna walczyć o korzyści, dobro i dobrostan dzieci przede wszystkim.
Thus, we are aiming to enact the Geneva Consensus Declaration in order to form a legislative stepping stone for a strong pro-life national legislation.
Dlatego stawiamy sobie za cel, aby przyjąć deklarację konsensusu genewskiego, aby był to znaczący krok legislacyjny na rzecz silnej legislacji pro-life na poziomie narodowym i międzynarodowym.
I have already presented the structure of the convention to the Romanian Senate in the form of a political declaration made yesterday, April 28,
Przedstawiłem już wniosek w kwestii konwencji w Senacie Rumuńskim w formie deklaracji politycznej wczoraj, 28 kwietnia.
2021. This is only a small step in the huge fight that lies ahead of us at the national level.
Jest to zaledwie mały krok w ogromnej walce, która nas czeka na poziomie narodowym, ale jesteśmy przekonani, że z Bożą pomocą Rumunia w przyszłości stanie się jednym z sygnatariuszy deklaracji konsensusu genewskiego.
But we hope that with God's help, Romania will be, in the future, one of the many signatories of the Geneva Consensus Declaration. So help us God.
Tak nam dopomóż Bóg.
I wish you, to all of you, because in 3 days' time we will celebrate Easter.
Życzę wam wszystkim, którzy niedługo będą świętować Wielkanoc, Życzę wam, żeby Chrystus naprawdę wam zmartwychwstał w waszym życiu.
I wish you Christ is risen. Thank you.
Dziękuję bardzo.